Daily jak daily. Musi być codziennie. I chociaż nie zawsze mam na nie pomysł, to i tak już od 15 dni jesteśmy ciągle razem. Dlatego dzisiaj daily numer 15 i czekoladka numer 15 jest na K. Także proszę Państwa, otwieramy sobie czekoladkę numer 15. Jest to prezencik. Prezencik tak wygląda. Jest taki dość już duży. Tak się prezentuje. Prezencik. Także jemy. I zapraszam do dalszej części tego ciekawego materiału. A dzisiaj, słuchajcie, może troszkę sobie pogadamy, co dalej planuję, co dalej będzie, kiedy będzie daily, kiedy nie będzie daily. Daily planuję, słuchajcie, do 31 grudnia. Dokładnie, czyli do końca roku planuję daily, ale nie wiem, czy mam na tyle pomysłów, to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, że te materiały nie zawsze są takie, jakie chcę, bo po prostu czas mi czasami nie pozwala na to. Dlatego wychodzę do Was również z zapytaniem, czy nie chcielibyście, abym publikował materiały co 2 dni, a były lepszej jakości? Czy wolicie codziennie, ale czasami, no czasami nie będzie to tak, jak ja tego po prostu chcę. Tak jak właśnie na przykład dzisiaj. No nie mam za dużo czasu, ale wziąłem tą kamerę, nagrywam dla was, gadam z wami. No i dzisiaj właśnie poruszymy te tematy. Także ja jestem w trakcie właśnie tworzenia miniaturki do tego filmu, którą zresztą zaraz zobaczycie. No i poruszając dalej ten temat, chcę wam dokładnie powiedzieć, że materiał wychodzący co 2 dni ma więcej czasu na produkcję i po prostu może być zazwyczaj lepszy. Mam więcej czasu na sprawdzenie pewnych tutaj kwestii różnych. Także po prostu pytanie zależy od was tak naprawdę. Czy chcecie filmy codziennie, czy co 2 dni? 14 dni już jesteśmy dzisiaj 15 razem i 15 materiałów zostało wypuszczonych już w grudniu. Ale słuchajcie, tych materiałów do wypuszczenia jest jeszcze, no bez tego 15, z tym 16. Także albo będziemy mieć 16 materiałów, albo jeszcze 8, albo przynajmniej tych 9, 10, myślę, że wyjdzie na pewno. Także piszcie w komentarzach propozycje, czy chcecie jeszcze 8 filmów, czy 16, troszkę gorszych. Chociaż no, nie obiecuję, że będą gorsze. Czasami się po prostu takie zdarzą. No i czekam na wasze zdanie. A przechodząc sobie do takich zwykłych czynności, no to co? Dzisiaj muzyka znów będzie grane, później jakiś tutaj trening zrobimy.
Na naszej choince dowiesiłem tutaj czekoladki, tak to wygląda. Pogoda za oknem pokazuje 9 stopni, także nie jest źle. Mam nadzieję, że śnieg będzie. 24 ma padać, może i nawet 23, także no tutaj przynajmniej no z tego można mieć po prostu radość. Mam nadzieję, że to się spełni. Dzisiaj wyszło tak krótko. O, pokażę wam jeszcze tutaj George'a. Dzień dobry, witam. Słońce u mnie świeci, wiecie? Patrzcie, świeci u mnie słońce. Możecie napisać, jak u was, jak dotrwaliście do tego momentu, co tam u was ogólnie słychać i czy macie jakieś plany związane z kanałem, czy myślicie? No możecie wszystkie pomysły swoje dawać. Ja postaram się je realizować oczywiście. No i jeżeli wam się filmik spodobał, ten może nie, ale poprzedni, wczorajszy, przedwczorajszy albo jutrzejszy, no to co, subskrypcja, łapeczka. Ja byłem Żyłka, siemaneczko.